Czekaj!
Ja to, albo ja przytrzymam, ano. No jak idziemy? Kurna, nie zakopane jak ten multi Mateusza kiedyś.
Gdzie? Co ty? Tam Mateusza to, to nie miał kuźwa tych, jak to się nazywa? Łańcucha, ani, ani...
Ty, a może go tak w boku dali.
Nie no, do góry dawać, jeśli chcesz, to przytrzymaj mój, przytrzymaj motory.
Trzymam, bo przesłoniemy go.
A czemu naokoło, a nie tutaj poszedłeś?
Co? No tak, stąd, z tej strony go złapać. Ale leciutko mają. Ale to czuć, że to nie cztery i pół?
No.
Andrzej, czuć, że to nie cztery i pół na podjazdach?
No czuć. Tutaj trzeba się tym rezem bawić, wiesz? Ale ja ci powiem, lepiej na jedynce tu wlatujesz niż na dwójce.
Ty gadasz.
Tak, tak. Bo jak masz na dwójce, to on ci taką prędkość nada, że ty wystarczy, wiesz, i tu ta kierownica się kurwa gówno blokuje, nie? On ci daje tak, że ty zaraz buch.